Siemaneczko, z tej strony DZIEJUŚ i witam was w kolejnym odcinku z serii Rolnik z Podlasia. Na samym początku przypominam wam o łapce w górę, subskrypcji i komentarzu. Zobaczcie, spadł nam śnieg, spadł nam śnieg. No i nie zostało mi nic innego niż po prostu tutaj odśnieżyć. No bo trzeba tu odśnieżyć, to no, no po prostu, żeby tu się w ogóle dało jakoś funkcjonować sensownie. Tu od bramy zrobimy, zobaczcie, tutaj, tu już będzie poogarniać, to bramę do, do sąsiada ja przymknę, tutaj prze, troszeczkę oblecimy. Słuchajcie, napadało śniegu. Trzeba będzie dzisiaj maszyny wytestować w boju, czy będzie podriftować troszeczkę. Troszeczkę podriftujemy, słuchajcie. I bardzo ważna też kwestia, zostawcie subskrypcję, proszę was o to, mało brakuje do dwudziestu koła subów, a na dwadzieścia tysięcy subskrypcji będzie live dwunastogodzinny z nagrodami. Także ja już się nie mogę doczekać, aż to wbijecie. I jeszcze troszeczkę brakuje, ale to nie szkodzi. Mam nadzieję, że to szybko, szybko wszystko pójdzie, słuchajcie. Ja już siadam do ciągnika. Tak swoją drogą, zobaczcie, co ja dzisiaj mam na głowie. Bo na głowie mam takie coś jak free track. Zobaczcie, mogę się obracać. A kolejna ważna sprawa, mam na kierownicę, słuchajcie. Dzisiaj lecimy na, na kierownicy. Dobra, ja mam z Samasza taki sobie tutaj pług. Ja go muszę podpiąć. Jeszcze troszeczkę, jeszcze. Jak tam? Dobra, tyknie. Tyknie. Zaczepiamy go. A, zaczekajcie, kable opodłączać. I możemy teraz sobie elegancko wycofać. No za mną wszystko. Mogę, mogę cofać chyba, co? Zobacz to. Dobra, ja bym zaczął w ogóle od tego. Od, yy, od bramy, nie? Od bramy sobie zaczniemy i będziemy jechać w stronę, w stronę podwórka. Będziemy jechać sobie w stronę podwórka. Dobra, dawaj, ośka, ośka, ośka. Jak tam jedzie, jak tam, dobra. Dobra. I o, po prostu od strony bramy, żeby tu, wiecie, jakoś to sensownie, chociaż raz na tych odcinkach podśnieżać, nie? Dobra. Na drogę wyskoczyłem, nic nie jedzie tam. Jedź, jedź. Dobra. Ja go opuszczam. Czekajcie, ja ustawię go. W którą stronę będziemy spychali? Chyba w tą, co? W tą, no trzeba w tą. I powolutku. Powolutku zobaczymy, jak to będzie szło. Jest tego śniegu, powiem, tego śniegu napadało ogromno, ogromno dużo. Ale tak pewnie się zastanawia się, dawno nie było odcinka, więc też już tutaj, kurczę, no zrobił się grudzień nam, już pierwsze dni grudnia są. Więc tą zimę trzeba jakoś tam niestety, ale przeboleć. No zima jest takim no, nudnym okresem, nie oszukujmy się, ale zima jest nudnym okresem. E, ja tej zimy to nie lubię za bardzo. Ja nie lubię za bardzo tej zimy, bo tu nie, nie ma co robić. Dobra. Ja już mogę go podnosić. Jeszcze sobie wcofamy. Jak tu się odśnieżyło? Jest luksio? No, troszeczkę niżej mógłbym ten pług ustawić w zasadzie. I na lewą stronę może teraz będę kiprował. I potem wszystko w lewo. Wszystko w lewo, słuchajcie. Yy, ale chociaż tam pod chałupę.
To nie. To ja zrobię w ogóle inaczej, w ogóle inaczej zrobię. Ale na początku nie podumałem. Ja tu muszę przejechać i tu od strony garażu pod płot. Pod płot ja to będę pchał, no bo co, ja sobie tu zapcham cały ten, całą wiatę, no to, to tak nie może być. Ja dopiero o tym pomyślałem teraz, wam powiem. Dopiero teraz się Dziejuśka po, po, podumał, o Jezu, że, że, se, że se napcham wszystko pod ten, e, tu pod wiatę. Dobra, jeszcze troszeczkę cofnę, żeby tu od początku zbierać. O, i elegancko. Teraz opuszczamy. Ja to mniej więcej tak na środek ustawię, żeby to mniej więcej na środek brało. Słuchajcie, powolutku, powolutku, powolutku. Opa, opa, opa. Dobra. To jest kostka, wiecie, żeby też jej nie, nie porysować tutaj, nie? No bo, bo jednak to by była lekka, lekka lipa. Lekka lipa. Oj, tu już bym musiał łopatą podśnieżyć to wszystko. Zrobię jednak w lewo troszeczkę. Deczko na lewą stronę. Bo powiem wam, tu z dwa, no, no z dwa metry może nie. No ale zobaczcie, w porównaniu do mnie, no to ta skarpa, no to, no kurde, no tego śniegu jest tu od groma. Widzicie, to na, na raz to nie bierze w ogóle. Myślałem, że to na raz wszystko weźmie. Ja już mam tego samasza na niżej jak się da. Już, no już niżej nie idzie, no już niżej nie mogę go y, opuścić. I wam powiem, że troszeczkę jestem niepocieszony z tego powodu. Bo ja, ja myślał, że to, to wszystko na raz ładnie, ładnie, wiecie, zbierze. A tu jednak o, taki szwanc. To taki szwanc, nie? Eee, o, i pod płot, do góry. I tak będziemy w kółko, no tak w kółko będziemy. No bo, no bo tego śniegu tu jest mega, mega dużo. Czekajcie, jeszcze nie umiem się do końca obracać na tym free trucku, więc od razu was przepraszam. Generalnie, co sądzicie o, o free trucku? Ja czekam na, na to, na to, co, co wy o nim sądzicie, bo mnie to, o, mnie to troszeczkę ciekawi, czy wam się coś taki format podoba, czy wam się taki format nie podoba. No myślę, że do takich rzeczy ciągnikowych, po, po tym ma być driftowanie, to myślę, że to będzie w sam raz, tak szczerze wam powiem. Zobaczymy, czy ciągnik lepiej driftuje od B M ki. A jak driftuje gorzej, no to w sumie może i dobrze. Liczę, że B M K wygra jednak, no bo B M K to jest B M K, ciągnik to jest ciągnik. Chociaż ciągniki, no... No nie wiem, no zobaczymy, co on tutaj gdybać, tak szczerze. Mam nadzieję, że B M K podoła i że... Dobra, to trzeba wcisnąć ogień. On nie chce iść. Skubany nie chce iść, patrz ta. Patrz ta, zak... Skubany! Widzicie to? Pa. Pa, kopie się. Kopie się. Cholera, tyle za, tyle za ciągnik zapłaciłem, on się będzie mnie kopał? No to nie ma tyle mocy, żeby, żeby troszeczkę śniegu tu poogarniać. Nie, słuchajcie, zaraz tu z łopatą chyba wejdę z wiadrem, bo...
Bo ja tu nie widzę przyszłości. Dlatego ciągnika też zbytniej przyszłości już na moim gospodarstwie. Nie widzę, jak go śnieg pokonuje. Dobra, tego śniegu jest tutaj cholernie dużo. Dawaj, dawaj, Baśka, dawaj, dawaj, dawaj. No dużo cię nie proszę. No raz w roku trzeba odśnieżyć podjazd, no. Lecisz, lecisz, Malina, lecisz. Lecisz, lecisz. Pytacie mnie, ile filtra kosztuje? sto osiemdziesiąt złotych zapłaciłem. I to jest fajny gadżet do, do gier, oczywiście, że tak. Że tak. Dobra. No troszeczkę tutaj powiem wam, że lip, lipnie to jest porobione. Po tych hałdach też jeździ, to też nie jest przyjemne. Zobaczcie, jak tu fotel podskakuje mnie. Wytrze wytrzącha mnie dzisiaj, jak nie wiem. Dobra, ja stąd bym wjechał. Okej. Okay. I lecimy dalej, trzeba go opuścić. Puścić i tutaj. Nie no, to tego się nie da dobrze odśnieżyć. Tu trzeba chyba z tym, z opalarką albo z zapalniczką chodzić. Bo i ten śnieg topić po prostu. Ja zaraz zapalniczkę wezmę, pach, niech to się topi. Benzyną podleję, żeby na pewno dobrze szło. No bo jestem troszeczkę nie, niezadowolony z tego, jak to się... Jak to tutaj yy, zbiera ten śnieg. Ale poczekajcie, jeszcze raz tu po prostu przejadę, dajmy temu szansę. Jeszcze raz tutaj przejadę i może akurat, wiecie, za drugi przejazdem to już wszystko ładnie pozgarnia, żeby to chociaż równo było. Bo jak nie będzie równo, to wam powiem, że to nie pług, a gówno. Tak zrymuję, sobie pozwolę nawet zrymować. Dobra. Dawaj, cofaj. Słuchajcie, bo jeszcze raz może przyjadę po tym odśnieżonym. Eee, po tym odśnieżonym jeszcze raz bym przejechał, żeby zobaczyć, to dobrze pozbierał. Zobaczcie, jakie to są hałdy. Jakie tutaj hałdy są. O, zobaczcie, to jestem ja. To jestem ja, to jest Dziejuś. Słuchajcie. Już tego obracania do końca nie ogarnąłem, tak wam się przyznam szczerze. O, zobaczcie. Dawaj. Ale no to dzisiaj normalnie z tego GoPro vloga. Vloga kręcę w farmingu. Siemaneczko, z tej strony DZIEJUŚ, witam w kolejnym odcinku. <laughs> Vloga w farmingu kręcę, słuchajcie. Właśnie, nie bądźcie faje, zostawcie laje. Jak tu pisze Hubo, nie bądź fajka, zostaw lajka. Tak, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, bo to naprawdę mi się, mi się przyda. Mi się to przyda. Ja lubię, jak jest dużo łapek w górę. Ja lubię też, jak jest dużo subskrypcji. No, na razie tych subskrypcji nie jest aż tak dużo w zasadzie. Bo tam dziewiętnaście tysięcy trzysta na ten moment, kiedy to nagrywam. Więc to, czy to jest dużo, czy nie, no to już jakby ocencie sami. Moim zdaniem, no to jeszcze do tej... Chciałbym mieć te dwadzieścia koła. No nie ukrywam, że to bardzo chciałbym mieć, to jest mój cel na... Może na wakacje? Do końca wakacji myślę, że się powinno udać to wbić bez problemu. No jak wbijecie dwadzieścia koła subów, to będzie też live dwunastogodzinny, chcieliście dwadzieścia cztery, to na tej na czacie na live, ale ja nie dam rady dwudziestu czterech godzin wysiedzieć. Znaczy ze spaniem, no ale ze spaniem tak bez sensu troszeczkę. Zobaczcie, jak on zbiera tutaj elegancko. Zobaczcie, jak on tu elegancko zbiera. Dobra, a jak tam za mną?
No już jest lepiej, no już jest lepiej, po prostu trzeba będzie to na, wiecie, na dwa razy ogarniać. No bo, no bo na raz nie idzie, na raz to nie idzie. Słuchajcie, no to obracanie to jest lekko problematyczne. Tym bardziej, że ja mam troszeczkę pod kątem tą kamerkę do tego free trucka. Tak jak w Eurotrucku, no to jest spoko, tylko wychylam się, wychylam się przez leverami, więcej nie muszę. To, to tak tutaj w farmingu jednak, jednak, oj, nie przydupcę, nie przydupcyłem, dobra. Dobra, i opuszczamy. Opuszczamy i lecimy dalej. I lecimy dalej, żeby tutaj chociaż kawałkiem to ogarnąć. Tam y, do bizona tego wjazdu w sumie nie potrzebuję sobie ogarniać, tylko oby tutaj i pod dom. I, i tam jeszcze na zastodole prze, przelecimy. To w zasadzie więcej ja nie potrzebuję mieć odśnieżonego, no bo po co, nie? Yy. Wiecie, on by miał prościej, jakbym na boki to zgarniał, a ja to przed siebie pcham. No ale no to co ja poradzę, jak tu jest jedyna możliwość, żeby na tym gospodarstwie to ładnie porobić. No to zepchać to po prostu pod płot. Bo zobaczcie, ile tego śniegu tutaj jest. No widzieliście kiedyś w życiu tyle śniegu? No widzieliście kiedyś tyle śniegu normalnie? No bo ja powiem szczerze, nie pamiętam, kiedy ostatni raz było tyle śniegu w zimę, nie? Dobra. Dobra, jest okej. Jest okej, tylko... Tylko... To jeszcze do bramy bym tu poogarniał ten... Zobaczcie, jakie tu jest hałda śniegu nawalona. To jeszcze to bym ogarnął, ale to w zasadzie tylko gdzieś od tego momentu, żeby dało się wjechać na podwórze. A, a tu już może być zasypane, bo i tak to jest nie, nieużytkowe jakby pole, nie? Tych maszyn teraz też tak się nie wyciąga, więc w zasadzie wiecie, wiecie jak to jest, nie? To ja będę mówił, jak wy wiecie. Yy, bez sensu mi tutaj to wszystko dokładnie... Yy, o jest. Bez sensu mi jest to wszystko dokładnie, no, spychać. Bo mi interesuje tylko, żeby to podwórko się dało wjechać. Dobra, powiem, że to jest napierdzielone, tak, że nie wiem. No ale to ciężko jest to podśnieżać. Jeszcze, o Jezu, zaraz się obalę się. Obalę się zaraz. Ten pług się opuszcza? Pługu. Puszczaj się. Patrzcie, patrzcie, co ja zrobiłem. Dobra. Dobra. Odtąd muszę tu jeszcze pozgarniać. Może to na drogę troszeczkę bym wypchnął. Sąsiedzi się może nie pogniewają, co, że ja, że ja na drogę to spycham. Ja zaraz z podwórka nie wyjadę, jak to będę robił. Zaraz ja z podwórka nie, nie wyjadę. Dobra, słuchajcie, ja wyjadę na, na główną drogę. Tu sobie na, nawrócę. E, tu sobie nawrócę i stąd będę spychać, żeby tutaj jakoś to miało w miarę ręce i nogi, nie? Dobra, nic nie jedzie, mogę, mogę ruszać. Od razu sobie półko puszczę. I tutaj mnie interesuje tylko wjazd, sam wjazd do mnie na podwórze.
Opa, dobra. O, no tu pozbierał, zobaczcie, elegancko. Elegancko. Yy, opa, opa, opa. Słuchajcie, B M K tam stoi z tyłu, więc będę musiał odśnieć, żeby B M K mógł wziąć. Jest dwanaście minut filmu dla was. Więc w zasadzie to zaraz lecimy po B M K i będziemy troszeczkę tutaj driftowali. Właśnie podpiąłem po to kierownicę, żeby to... No wiecie, no ten test był rzetelny. Ten test musi być rzetelny, bo będzie na klawiaturze, to nie będzie aż taki miarodajny, jak powinien być. Słuchajcie, dobra, ja tu wyjdę. Wyjdę stąd. No tu jest no w miarę git, tu jeszcze przy domu muszę to popoprawiać, no już na podwórko da się wjechać, słuchajcie, i teraz zostało nam tutaj. Zostało nam tutaj, a, to B M K jest jednak u kolegi. Będę się od niego zadzwonić, żeby B M K mi oddał, bo ja mu pożyczyłem ją ostatnio. Coś tam potrzebował na, na ryby pojechać i chciał właśnie suwa. A że on tam ma kupetkę, no to pożyczyłem mu swojego suwa. Niech zadzwoni, niech mi oddaje, bo ja do odcinka potrzebuję. Ja do odcinka mi się przyda. B M K mi się przyda dzisiaj. Opa, dobra. Któro, na to będziemy kiprowali, nie? Ta, na to będzie najlepiej. Wiecie, on jest podniesiony, opuszczony. Był opuszczony, ale to, to nie szkodzi, tylko do, kawałkiem wjechałem. Tutaj po, powoluteńku, powoluteńku trzeba to jakoś rozgarniać do boki. I tu od lewej strony zacznę i potem drugi przejazd zrobię do prawej chyba po prostu. Sąsiadowi pod płot napcham, się nie pogniewa. Sąsiad pod płot, jak mu napcham, to on się nie powinien pogniewać, bo, bo go tam nie ma w zasadzie, on się to miał budować. Ni widu, ni słychu, no ale zima jest, więc może, może też dlatego, nie? Może też dlatego, przez to, że to światło odpala, że to jest zima. Eee, gdzie ja tutaj mogę to... Dokąd? W zasadzie dokąd ja bym chciał to... Mogę ten silos troszeczkę przysypać. No teraz to mi się nie przyda też zbytnio. Po żniwach tam sypałem do niego. A on jest pełny, znaczy pełny. No tam troszeczkę w nim jest. Może dużo, nie dużo, ale, ale zawsze coś. Zawsze coś e, w silosie jest to e, nasypane. Dobra. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Tu, tu, tu. I tak, żeby tylko dało się tutaj jeździć. Wielkich tutaj nie wiadomo czego, to ja tu nie potrzebuję, nie? Wiadomo jak wielkiego przejazdu, słuchajcie. Dobra, jeszcze. Jeszcze deczko. Jeszcze deńko. O. No i dobra. Jest ok. Jak na razie tyle mi starczy chyba. Ja chcę to jeszcze bardziej w lewą stronę. Chyba nie ma co. Chyba nie ma co, słuchajcie. Chyba nie ma co więcej tego. O, dobra. Ja dzwonię po to B M K i pewnie już się w B M C zobaczymy, jak tu będziemy gdzieś driftować sobie. Także widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, sąsiad już mi B M-eczkę zwrócił. On brał ją z przyczepką, więc oj, przyczepkę też już odpinamy. Siadamy w B M W C. Siadamy w B M W C, odpalamy maszynę.
Światełka zapalę. Zobaczymy, jak tu się wyjeżdża. B M ką, no troszeczkę no jest nierówności, no jest nierówności sporo. Ale ja to poprawię, no ja to poprawię, żebyście nie myśleli, że jestem jakiś łachmytą, łachudrą. E? Co mnie wyje? Ja to na live'ie, teraz kończę nagrywać odcinek. Oj, sorry, nie widziałem cię, bratku. I po, po odcinku po prostu yy, dokończę te, jak to się nazywa, odśnieżanie. Słuchajcie, zobaczymy, czy ta B M K w ogóle coś bokiem, bokiem stawia. O, o. Napęd na cztery koła, to ciężko, ją ciężko bokiem postawić. Jak wam szczerze powiem. No co ty, gdzie? Nie idzie, nie ma opcji. Nie ma opcji, bo ona poszła bokiem. A gdzie? Nie, nie, nie mów. Jadę. Może na tym polu. Jak tu większą prędkość może, no większej prędkości potrzebuję i o tak. Co ty? Zobacz. Tylko reakcja i otrzyma, nie ma opcji, dobra. B M K out. B M K out. Siadamy do ciągnika. Siadamy do ciągnika, jak B M K tak się zachowuje na śniegu, jak łachmyta. Mi się ona nie podoba, ja muszę ją sprzedać. To nieprawdziwa B M K, słuchajcie, to, to ten X-Drive to troszeczkę pójdzie na śniegu, on nie chciał wcale. Wcale nawet nie, nawet nie zapytał mnie, czy ja bym chciał może troszeczkę. A to w dupie to ma. Dobra, jak tak, to nie ma problemu. Oj, ja gaszę światła, słuchajcie, i idę do ciągnika. Gorzej jak ciągnik bokiem nie pójdzie, to będę troszeczkę rozpaczony. O, jeszcze nie, nie, nie zgasiłem go. Hmm. Dobra, chcę tylko przejechać po tej hałdzie. Ten pług zostawi zostawimy tego samasza, przód będzie bardziej dociążony. Może lepiej bokiem będzie chciał iść, co? Oszukana B M K, to dobrze piszecie na czacie właśnie mi widzowie. Oszukana B BMW oszukana jest. A może... Oj, sorry koletko, przepraszam. Nie, ja się rozpędziłem. Jedź już, nie... Nie jedź, nic. Nic się nie stało takiego, lekko pługiem ci po dachu przejechałem, a ty już... Kubiza, pięć złotych, pozdrowienia dla wszystkich oglądających, zostawcie suby i lajki. Dziękuję pięknie, Donecika, żółwik dla ciebie, stary. Dobra, ja tu na pole się wpierdzielam teraz.
Hubiza, pięć złotych.
Zobaczymy, czy ona pójdzie.
Pozdrowienia dla wszystkich oglądających, zostawcie suby i like.
Pozdrowionka. Pozdrowionka, pozdrowionka, słuchajcie, i teraz wszyscy właśnie widzicie, jak to. Wbijajcie też do mnie na live, właśnie czasami na live'ach nagrywam odcinki, co ty? Zobacz. On też nie chce iść. On też nie chce iść. I co ja teraz mam porabić, poradzić na to? Zobacz, zobacz. Oszukali mnie ściągnikami, słuchaj ta.
Co ty, wcale go z masy nawet nie idzie. A gdzie? Ale mam pomysł. Mam pewien plan. Mam pewien pomysł. I jest taki. Pożyczę pewne auto od znajomego. Zobaczymy, czy ono bokiem pójdzie. Ono musi pójść bokiem. Ono musi pójść bokiem. Dobra, słuchajcie, daj jeszcze jedną szansę mojej B M C. Ostatnia szansa twoja. Maleńka. Dawaj. No niestety niektórzy nie było szans swojej wykorzysty-, wykorzystywać, ale już widzieliście, co ja od kolegi pożyczyłem. Dobra. Trakcja i otrzyma, słuchajcie, nie ma co. Nie będę tu katować. Zobaczcie, co pożyczyłem od kolegi, słuchajcie. Mavericka. Jest już odpalony. On już się grzeje i zobaczymy. No tylko nie będzie chciał driftować. To słuchajcie, jest sprawa taka. O. Zobaczcie. Idzie, idzie bokiem, idzie bokiem. Chyba. No ale tak wiecie, no napęd na cztery koła to on tak bokiem, bokiem nie chce za bardzo latać. Ale pomyślałem, że nawet spoko będzie po prostu, żeby, żeby tu polatać sobie po śniegu, nie? Troszeczkę, zobaczcie. Patrzcie. O, o, dobra. Polatamy troszeczkę chociaż po, po polach nim, słuchaj, ta trzeba mu dać wpalnik. Przez las. O shit. O shit, dobra, nic się nie stało, kołem uderzyłem, tylko kołem uderzyłem. Żeby kolega tylko live'a, y, tego, live'a nie oglądał i, i <laughs> odcinka, bo już mi więcej nie da. Ale powiem wam, że taka zabawka, no nie tylko na zimę, ale generalnie taka zabawka, powiem wam, że jest kozacka. Chciałbym takiego Mavericka mieć normalnie, normalnie wiecie, w realu. Yy, bo ja lubię taki klimat, patrzcie, pach, idzie. Dobra, opanowałem. No to powiem wam, niestety B M K bokiem nie idzie. Yy, ciągnik bokiem nie idzie. Jakby tak z prędkości go troszeczkę, czekaj ta. Prędkości go. Prędkości go. No tak mocy dużo aż tak nie ma, nie? Chociaż no nie jest może i, może nie, nie jest tragicznie. Powiem wam, że chyba najlepiej z tych wszystkich moich sprzętów on jak sobie radzi. Dobra, jeszcze raz go z prędkości. Tu po polach możemy, jest zima, jest wielki śnieg. I Jacob właśnie wysłał super chat dziesięć złotych. Gdzie mi po polu? Sta- już przepraszam cię, Jacob, ale jest zima, słuchaj. To można, no trzeba z prędkości, widzicie. Prędkość jak się rzuci, to ona wtedy idzie, a bez, no tak z dołu ona nie ma siły wstać, wam powiem. Z dołu nie ma siły wstać zbytnio, niestety. No dobra, znowu duża prędkość. I no, no tak wiecie, no na pograniczu nie nazwałem tego nawet piłowaniem naręcznym, słuchajcie. Ja bym tego piłowaniem naręcznym nie nazwał. Ale przez rów. O, o shit, o shit, dobra, słuchaj. O, słuchajcie, dobra, powolutku. Ja tu muszę, a już na głównej drodze jestem, dobra. Ja będę się za chwilkę tu kierował w stronę chałupki. A myślę, czy może by kupić takiego, kurde, Mavericka, bo na zimę to jest, powiem, może fajna zabawka. Tam jakaś B M K stała, ktoś tam też widziałem, że chyba się bawił. Ktoś też musiał, kurczę, się bawić i driftować sobie. O!